Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o kolejnym zwiedzeniu New Age'u, jakim jest taki frazes słuchaj swojego serca, albo też to, czego ja uczyłam i o czym ja dużo mówiłam, a to też jest dużym zwiedzeniem i dużą nieprawdą, czyli słuchaj swojej najwyższej ekscytacji, czyli takie nauki Bashara i różnych innych takich, <laughs> wiecie, New Age'owych liderów, jakichś tam guru, wiecie, duchowych, którzy mówią o tym, że słuchaj swojego serca, słuchaj swojej najwyższej ekscytacji, słuchaj takiej swojej pierwszej myśli, która do ciebie przyjdzie i podążaj za tym, podążaj za tym, a nagle wszystko magicznie się odmieni. No i powiem Wam, że no nie jest jakby dobre takie chodzenie za takim impulsem serca. I chcę właśnie Was przestrzec przed jakby takim działaniem i takim myśleniem, szczególnie te osoby, które śledzą mój kanał od tamtego momentu, kiedy robiłam filmiki też o bardzo dużym zwiedzeniu, jakim są właśnie Bliźniacze Płomienie, ponieważ dużo osób wtedy właśnie tak robi, tak? Czyli właśnie pójść za głosem serca. Czy to jest w ogóle biblijne i czy Bóg tego chce od nas i czy w ogóle powinniśmy tak robić, bo wiemy, że Bóg chce dla nas tylko i wyłącznie dobrych rzeczy. Słuchaj swojego serca to cytat, który przychodzi często na myśl, i często w ogóle go też przypisujemy Bogu, ale On tego nie powiedział. Bardzo dużo osób w pewnym momencie swojego życia, w jakiejś sytuacji właśnie tak im, że tak powiem, jest radzone, tak? Słuchaj swojego serca, ale rzeczywistość jest taka, że nie możemy ufać właśnie naszemu sercu. Taka biblijna definicja serca to ośrodek czynności fizycznych i emocjonalno-intelektualno-moralnych. W kontekście spraw życia codziennego podążanie za głosem serca nie jest jakieś tragiczne, tak? Jakieś takie nie zmienia twojego jakby ciągu wydarzeń, tak? Być może tak naprawdę te osoby, jeżeli mają na myśli jakieś takie codzienne sprawy, to bardziej myślą o czymś takim, że bądź wierny sobie lub po prostu strzeż się. Jeżeli radzimy komuś, kto jest na drodze chrześcijaństwa i chcemy kierować się naprawdę Biblią, to kiedy mówimy taki frazes, słuchaj swojego serca, to pouczamy go, aby słuchał swoich myśli i swoich uczuć. Innymi słowy, każemy jakby prowadzić się emocjami, a które są często bardzo niestabilne.
Bóg mówi nam w swoim słowie sporo o słuchaniu serca, ale Bóg także mówi o tym, w jakim stanie są nasze serca. I kiedy sobie zdamy sprawę z tego, w jakim stanie są nasze serca, to chodzenie za swoim sercem nie jest tak naprawdę niczym dobrym. Zresztą możecie spróbować tak jak ja i po owocach ich poznacie. W Księdze Jeremiasza 17:9 czytamy: Serce jest podstępne przede wszystkim i bardzo chore. Kto to zrozumie? Dotyczy to serca każdego człowieka, bijącego w każdej ludzkiej piersi. Prawda jest taka, że potrzebujemy duchowego przeszczepu serca. Innym powodem, dla którego zaufanie własnemu sercu jest tak naprawdę katastrofalne, jest to, że nasze serce znajduje się w centrum naszej upadłej, grzesznej natury. Jezus uczy nas. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, morderstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa i oszczerstwa. Ewangelia Mateusza 15:19. W Księdze Przysłów 28:26 czytamy: Kto ufa własnemu umysłowi, ten głupi, ale kto postępuje mądrze, zostanie wybawiony. Także w Księdze Przysłów 19:3 powiedziano nam, że to nasze serca w rzeczywistości zwracają się z wściekłością i oburzeniem przeciwko Bogu. Kiedy głupota człowieka sprowadza jego drogę do ruiny, jego serce wścieka się na Pana. Nie wiem jak wy, ale ja nie chcę tam mieszkać. Być może trochę dobrego zaraz wam powiem, ponieważ nie wszystko jest stracone w beznadziejności, bo często potrzebujemy rozwiązania, którego nie możemy znaleźć w sobie. Rozwiązanie problemu zwodniczej natury naszych serc także można znaleźć w Biblii i mam nadzieję, że to Was pocieszy. Księga Przysłów 3, 5-6. Zaufaj Panu całym sercem i nie polegaj na własnym rozumie. Zwracajcie się do Niego na wszystkich swoich drogach, a On wyprostuje wasze ścieżki. Inny cytat. Rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienie twojego serca.
Księga Przysłów 4:23. Z całą czujnością strzeż swego serca, bo z niego wypływają źródła życia. Odkrywamy więc, że to nasze serce znajduje się w centrum wiecznej nadziei naszego zbawienia w Chrystusie. Albowiem sercem wierzy się i osiąga usprawiedliwienie, a ustami wyznaje się i zostaje zbawiony. Wszystko chodzi o to, żeby po prostu nie mieć w swojego sercu kogoś ponad Jezusa i Boga, żeby oni byli na pierwszym miejscu w waszym sercu. Ponieważ kiedy masz w swoim sercu coś innego, nieważne czy jest to rzecz fizyczna, jak pieniądze, samochód, dom, bądź też jakaś taka mentalna, na przykład nauka, to jednak wszystko, <laughs> albo nawet inny człowiek, do którego nawet człowiek modli się. Też u niektórych osób na tej drodze tych większych płomieni jest taki etap, że te osoby tak naprawdę już zaczynają się modlić do tej drugiej osoby. To jest wręcz obsesja, to jest niezdrowe i to nie ma innego rozwiązania tego niż po prostu porażka i katastrofa. Takie coś nigdy się nie spodoba Bogu i to nigdy nie będzie uświęcone, nigdy nie będzie sukcesu w takim działaniu. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. A nadzieja nas nie zawstydza, gdyż miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Tutaj także Wam powiem, że bardzo ważny jest świadomy chrzest, kiedy jest się dorosłym, ponieważ właśnie ono bardzo, można powiedzieć, otwiera serce i także powoduje, że człowiek, że tak naprawdę Duch Święty może twoje serce przemieniać po takim chrzcie i jakby pracować nad twoim charakterem i wszystko poustawiać, tak? Tak jak dużo w New Age'u się mówi o ustawieniach, to tak naprawdę nie trzeba żadnych takich terapii. Po prostu otwórz się na Ducha Świętego i On ci wszystko w sercu poustawia na swoim miejscu. Zrobi twoje ustawienia Ducha Świętego. Pamiętaj, że podążanie za głosem serca, słuchanie go lub porobienie tego, co wydaje się właściwe dla serca, często niesie ze sobą katastrofę. Zamiast tego zapamiętaj, co powiedział Salomon w Księdze Przysłów. Z całą czujnością strzeż swego serca, bo z niego wypływają źródła życia.